Siemanko, dzień dobry, witajcie na kanale Perfumaniac, gdzie jak co tydzień opowiadam Wam właśnie o perfumach. Dzisiejszy odcinek będzie kolejnym odcinkiem z serii zapoczątkowanej przeze mnie niedawno, z serii Perfumowe Pary. Dzisiaj będzie tutaj seria Dior Homme, jednak para ta będzie pierwszą, ale nie ostatnią, ponieważ seria Dior Homme jest na tyle duża, że można stworzyć tutaj spokojnie dwie takie pary. Jakie to będą pary, jaka będzie dzisiejsza para, dowiecie się za momencik, także tradycyjnie 3, 2, 1, zaczynamy! Na wstępie do tego filmu pokrótce przypomnę, na czym polega seria Perfumowe Pary. Seria Perfumowe Pary polega na tym, że z jednej, głównie typowo mainstreamowej serii linii perfumowej wybieram dla Was dwa zapachy, czyli parę. I jeden z tych zapachów będzie zapachem do użytku typowo dziennego, drugi do użytku nocnego, wieczorowego. I na dzień dzisiejszy, na dzisiejszy odcinek wybrałem dla Was serię moją ulubioną mainstreamową chyba, serię Dior Homme. Seria ta jest na tyle rozbudowana, że spokojnie można stworzyć tutaj dwie pary dzienno-wieczorowe. Dzisiaj pierwsza z takich dwóch par. W przyszłości będzie kolejny odcinek z częścią drugą, z parą numer 2. Parą numer 1 z serii Dior Homme, którą Wam dzisiaj chciałbym zaprezentować, będą perfumy na dzień Dior Homme Sport oraz na wieczór perfumy Dior Homme Intense. I zacznijmy sobie od perfum pierwszych, od perfum do użytku dziennego, codziennego, do użytku ogólnie w ciągu dnia za widoku, chociaż wieczorowo przeciwwskazań również nie widzę. Wszystko zależy od Waszych gustów, to tylko takie moje luźne sugestie. Są to takie perfumy Dior Homme Sport, flakon tradycyjnie dla całej linii Dior Homme taki powiedziałbym prostopadłościan z rurką w środku, tutaj rurka jest czarna. No i te perfumy mają w nazwie sport, a moim zdaniem na mój gust wcale sportowe nie są. Jakoś nie widzę się w tych perfumach podczas, nie wiem, treningu na siłowni czy uprawiania jakiegoś sportu. Moim zdaniem te perfumy mają sobie nawet, powiedziałbym, dosyć sporą nutę elegancji. Jest to taka typowa męska klasyka, bardzo fajny do użytku codziennego. Do użytku nawet do eleganckich stylówek bez problemu te perfumy można użyć. Do sportu raczej bym nie polecał, jak nazwa wskazuje, ale jeśli lubicie, to również sport w takich perfumach możecie uprawiać. Tutaj <laughs> przeciwwskazań nie widzę. Dla mnie to będzie typowy użytek dzienny, typowy użytek również elegancki w ciągu dnia, do koszuli, do nawet garnitury te perfumy będą również pasowały. Fajny zapach również do biura, do pracy, nienachalny.
Raczej podobający się otoczeniu, także nikomu krzywdy tymi perfumami nie zrobicie. Ale przejdźmy do rzeczy. Jak pachnie Dior Homme Sport? Jest to w sumie zapach dość świeży. Mamy tutaj sporą dozę cytrusów, ale te cytrusy doprawione są nutami drzewnymi, nutami lekko żywicznymi w tle. I mamy tutaj również dodatek prawdopodobnie aldehydów, które sprawiają, że te perfumy mają lekko oldschoolowy wydźwięk, porównywalny odrobinę do klasycznego białego Issey Miyake L'Odyssée Pour Homme. Nie są to może zapachy bliźniacze, nie są jakoś mocno podobne do siebie, ale ten taki właśnie oldschoolowy vibe w obydwu tych zapachach da się wyczuć. Ten taki oldschoolowy, <laughs> powiedziałbym lekko dziadkowy vibe nie jest straszny, może być straszny gdzieś przez pierwsze 2-3 minuty po aplikacji, a potem się to fajnie miesza, fajnie blenduje, fajnie klaruje i zapach naprawdę bardzo fajnie gra na naszej skórze. Jeśli chodzi o parametry, jest całkiem nieźle, 7-8 godzin trwałości z projekcją raczej umiarkowaną, nienachalną. Zapach uniwersalny, casualowy, biurowy, ale również do bardziej eleganckich, dziennych sytuacji sprawdzi się wyśmienicie. Do sportu raczej nie pasuje i nazwa sport w tych perfumach jest lekko mylna moim zdaniem, ale mimo wszystko perfumy raczej wszechstronne, uniwersalne, raczej podobające się otoczeniu. Fajny, taki oranżadowo-cytrusowy vibe, taki lekko musujący, taka lekko oranżatka moim zdaniem jest tutaj wyczuwana. Mamy sporo kwaśnych cytrusów, mamy nuty drzewne, nuty żywiczne, lekkie oldschoolowe aldehydy. Zapach wart przetestowania, także w perfumowej parze z serii Dior Homme, w parze numer 1. Zapach na dzień Dior Homme Sport, sprawdźcie, przetestujcie. Zapach naprawdę godny uwagi. A teraz to, co tygrysy lubią najbardziej, być może nie wszystkie tygrysy, ale tygrysy takie jak ja, takie zapachy uwielbiają i do zastosowań typowo wieczorowych, chociaż dziennych w ciągu zimowej czy jesiennej pory roku również się nadadzą, ale głównie zastosowanie wieczorowe tych perfum Dior Homme Intense. Moim zdaniem chyba najlepsze perfumy irysowe w całym perfumowym mainstreamie. I cóż to dużo mówić, zapach jest przepiękny, gęsty, esencjonalny, chociaż jego bardziej wyrafinowany brat Parfum jest jeszcze bardziej esencjonalny, bardziej wyrafinowany, ale o tym być może w innym odcinku z tej serii opowiemy. Tymczasem skupmy się na Diorze Homme Intense. Jak te perfumy pachną? Bardzo często porównywane są do wnętrza damskiej torebki, wnętrza damskiej kosmetyczki. Coś w tym jest. Faktycznie te perfumy mają taki pudrowo-szminkowy, bym powiedział, aromat, wydźwięk i dzięki temu faktycznie można je porównać do wnętrza damskiej kosmetyczki, do damskich kosmetyków.
Aczkolwiek zapach damski nie jest, jest jak najbardziej męski, także panowie na pewno nie możecie się powstydzić, używając tego zapachu. Jak on pachnie poza tą szminkowością? Mamy tutaj irysa, a ja irysa w perfumach bardzo lubię. Jest to składnik, nuta zapachowa, która sprawia, że perfumy stają się bardzo wyrafinowane i eleganckie w moim odczuciu. I właśnie do zastosowań typowo wieczorowych ten irys tutaj pasuje idealnie. Mamy tutaj również lawendę, mamy dosyć ciężkie, esencjonalne nuty drzewno-żywiczne. Ja jeszcze tak luźno mówiąc wyczuwam tutaj lekko piernikowy aromat, takiego piernika w czekoladzie z marmoladą. Także nie wiem, czy wy takie coś tutaj też wyczuwacie, ale ja swoim <laughs> poczciwym nosem hobbysty perfumowego tutaj również taki lekko piernikowy vibe wyczuwam. Jeśli chodzi o parametry, jak na perfumy wieczorowe może nie jest jakoś super, ale tragicznie też nie jest. Około 8 godzin trwałości z projekcją raczej umiarkowaną. Zapach jest raczej otulający, nie jest jakoś mocno emanujący. I ta nazwa Intense bardziej skłania się ku temu, żeby określić te perfumy jako takie bardziej esencjonalne niż takie wypełniające całe pomieszczenia. Te perfumy całych pomieszczeń nie wypełniają, ale nie zawsze o to chodzi. Bardzo fajny zapach do użytku wieczorowego, na randki, na jakieś wyjściowe, większe wyjścia, do eleganckiego ubioru, do koszuli, do garniaka idealne. Naprawdę te perfumy mogą zrobić na wielu osobach naprawdę pozytywne wrażenie. Wrócę jeszcze do flakonu. Flakon tradycyjnie jak dla linii Dior Homme, prostopadłościenny z tą grubą czarną rurką w środku. Od Sporta różni się w sumie tym, że szkło jest nieco ciemniejsze, sok jest również nieco ciemniejszy. No i nie ma tutaj napisu Sport, jest za to napis Intense tutaj na korku. Także podobieństwo zachowane tutaj dla tej właśnie linii. Coś wspaniałego, zapach, w którym można się zakochać. Moim zdaniem najlepsze perfumy irysowe, najlepsze, a na pewno jedno z najlepszych w perfumowym mainstreamie i za to wielki plus dla Diora, jak i za całą linię Dior Homme, którą uważam za bardzo udaną. Fajne perfumy wieczorowe, przetestujcie na własnej skórze i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym zapachu. I to byłoby na tyle, ale tylko na dziś, bo jeszcze do serii Dior Homme wrócimy. Stworzę dla Was jeszcze jedną perfumową, dzienno-wieczorową parę z tej serii. Ta seria Dior Homme jest na tyle rozbudowana, że dwie pary spokojnie można tutaj wyniuchać, można spokojnie tutaj zbudować. Dajcie znać w komentarzach, jak wideo Wam się podobało. Dajcie również propozycje jakichś perfumowych par do omówienia na przyszłość w kolejnych odcinkach z tej serii. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie suba i dzwoneczek, zostawcie również kciuk w górę dla lepszych zasięgów. Jeśli Wam się nie podobało, dajcie kciuka w dół i napiszcie jakąś fajną, konstruktywną krytykę, ale błagam Was, prześmiewanie, hejt tutaj jest niemile widziany. Takie rzeczy sobie darujcie, po prostu szkoda Waszego cennego czasu, który możecie poświęcić na coś lepszego. Zapraszam również na moje social media, tam może trochę mniej jestem aktywny, ale na Instagramie i TikToku również możecie mnie znaleźć i obserwować. A tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, cześć!